Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Już dwudziestego siódmego kwietnia Lisia Góra zadrży, a to wszystko przez bokserskie grzmoty, które wydarzą się właśnie w ostatnią sobotę kwietnia. Hero Boxing Fighters, charytatywna gala boksu, która odbędzie się w szkole, w hali przy szkole podstawowej w Lisiej Górze. Wydarzenie organizowane przez Akademię Boksu. Charytatywny event, który ma łączyć sport, zabawę, dobry klimat z pomaganiem innym, ponieważ właśnie wtedy będziemy zbierać na fundację S M A i będziemy starać się pomagać tym, którzy tej pomocy po prostu potrzebują. Będą pojedynki mniej lub bardziej doświadczonych pięściarzy, będzie to szansa na sprawdzenie się, będzie to szansa na przeżycie naprawdę świetnej emocji, jaką jest walka w ringu. Będą też występy artystyczne, tak więc naprawdę będzie, będzie się działo i warto być, jeśli jeszcze nie macie, znaczy tak naprawdę już macie plany na dwudziestego siódmego kwietnia. Hero Boxing Fighters. W walce wieczoru wystąpi zawodnik Filabora Promotions Gabriel Blezień, który podejmie Rafała Małka. Rafał, mimo że ma zespół Downa, to dzielnie trenuje w Akademii Boksu, walczy i dostąpi tego, tej przyjemności, zaszczytu wystąpić właśnie w walce wieczoru. Ale wcześniej między innymi pojedynek Mini Majka z Janem Kempistym. Mini Majka myślę, że nie trzeba nikomu przedstawiać. Były członek ekipy Friza, bardzo popularna postać w polskich sportach walki, też były uczestnik między innymi Fame M M A. Zagości właśnie w Lisiej Górze i też z drugim niskorosłym stoczy pojedynek charytatywny. Tak więc macie przykład na to, że naprawdę będzie się działo. Oprócz oczywiście walk bokserskich, których będzie kilkanaście, między innymi zespół Teddy's Army, czyli grupa taneczna, która świetnie sobie radzi w najnowszej edycji Mam Talent, również zaprezentuje się w Lisiej Górze. Będzie atrakcji więcej, szykujemy dla Was jeszcze niespodzianki, tak więc to ostatnie odliczanie do tego dwudziestego siódmego kwietnia będzie naładowane naprawdę gwiazdami, niespodziankami. E, oczywiście jeśli chcecie się dołożyć i, i uczestniczyć w tym wydarzeniu, to e, piszcie na priv, ogarniemy bilety, bo tych biletów już naprawdę jest coraz mniej, a zapewniam Was, że będzie świetna zabawa z dobrym boksem, z dobrą oprawą e, scenotechniczną, więc, więc będzie się w Lisiej Górze działo. dwudziestego siódmego kwietnia e, Lisia Góra. Tu nie chodzi o wygrywanie, myślę, że tu, tu nikt nie, nie idzie z takim pomysłem, by, by urwać rywalowi głowę, ale po prostu by się świetnie bawić i, i na sportowo e, pomóc drugiemu. Fundacja S M A, na nią będziemy zbierać e, pieniądze, ale przy okazji też zrobimy naprawdę e, dobry show. Posłuchajcie teraz uczestników, e, którzy wystąpią na gali Hero Boxing Fighters. Nie są to wszystkie postacie, tak jak mówię, mamy jeszcze dla Was sporo niespodzianek, dlatego piszcie, ogarniajmy bilety Działajcie, jeśli macie ochotę. Oczywiście też w opisie podrzucę wam link do wszystkich social mediów Hero Boxing Fighters, do samego wydarzenia. Tam zobaczycie zaproszenia między innymi od Mateusza Dondiego Kubiszyna, czyli mistrza Gromdy, człowieka, który gołymi pięściami potrafi łamać szczęki innych. Zaprasza również Łukasz Pławecki, czyli zawodnik Knockout Promotions, były wielokrotny mistrz świata w K jeden. Zaprasza Gabriel Bleziń, bohater walki wieczoru. I zaprasza również Mini Majk, tak więc wpadajcie na wydarzenie, dajcie znać, potwierdzajcie swoją obecność. Widzimy się już dwudziestego siódmego kwietnia. Oczywiście dzień wcześniej będzie oficjalne ważenie, tak więc wszystko w ramach takiego bokserskiego eventu zostanie zachowane, ale najważniejsze jest ta charytatywna pomoc. Oddaję głos teraz tym, którzy walczą na gali, a wy sprawdzajcie opis filmu, klikajcie w linki, dołączajcie do nas.
Bardzo lubię walczyć, to będzie już mój czwarty start w tym roku i mam nadzieję, że pojedynek będzie bardzo udany i bardzo dobry do oglądania. No tak, bo wydaje mi się, że po to ludzie przychodzą oglądać walki bokserskie, żeby po prostu były emocje i staram się zawsze w ringu zostawiać całe serducho i dawać mocne pojedynki. Mocny zawodnik kickboxingu z Dębicy i mam nadzieję, że zostawimy serce w ringu i damy mocny, dobry pojedynek na wysokim poziomie.
Powód mojego udziału jest taki, że chcę zdobyć ten pas, który jest jedyny do zdobycia na tej gali. Chcę, żeby był mój. A tak na poważnie to decyzja wynika z dwóch powodów. Po pierwsze, robię to dla moich dzieciaków, żeby pokazać im, że bez względu na wiek, bez względu na ograniczenia, bez względu na trudności, że zawsze warto mieć charakter i pokonywać swoje ograniczenia. A drugie jest to charytatywna gala w szczytnym celu i uważam, że po prostu w takich rzeczach, jeżeli się może, to trzeba brać udział i wspierać. Przygotowania idą bardzo dobrze, pokonuję swoje ograniczenia, każde, również wiekowe i, i, i inne. I cóż, no, mam nadzieję, że dam dobre widowisko i fajną zabawę dla wszystkich kibiców, uczestników, moich dzieciaków i będzie po prostu fajnie. Warto przyjść, bo to nie tylko fajna zabawa, ale i przede wszystkim szczytny cel. Udział w gali charytatywnej, nie tylko jako zawodnik, ale też jako uczestnik, jako wsparcie dla swoich przyjaciół, którzy biorą w tym udział. To jest też wsparcie dla podopiecznych fundacji i takie cele zawsze warto wspierać.
Na swoim koncie na razie mam tylko takie gale też pokazowe, więc kolejne doświadczenie w tą stronę, też bardzo fajne przeżycie i na pewno przy następnych galach też, też będzie można się spodziewać mojego występu. Trochę takie męskie ego <laughs> można sobie podnieść, o ile ta walka przejdzie, przejdzie zgodnie z, z planem. Plan? No przede wszystkim dobry, dobry pojedynek. Tego, co się nauczyłem u trenera Adama, na pewno będę chciał to pokazać.
Ponieważ kocham to robić.
Chcę się sprawdzać. Chcę iść w tym kierunku cały czas. Będzie to moja pierwsza walka bokserska. Taki sprawdzian. Na razie czuję spokój. Tak, stopniowo będę, będzie się pewnie zwiększał poziom stresu i, i tych emocji. Dębica przyjedzie do Lisiej Góry wspierać.
Dlaczego wygram? Na pewno będę chciała pokazać swoje umiejętności, progres, który zrobiłam od, od czasu, jak zaczęłam trenować, na pewno. Jara <laughs> mnie, bardzo mnie jara, super jest. Ogólnie też ze względu na ludzi myślę, bo ja jestem bardzo takim komunikatywnym człowiekiem i otwartym i yy, bardzo lubię tego typu wydarzenia, bo mogę się bardziej zżyć z ludźmi i ogólnie spędzić z nimi super czas. Moim zdaniem powinni przyjść, bo będzie naprawdę dużo atrakcji, będzie co oglądać i kogo oglądać tak naprawdę.
Na pewno fajnej energii, pozytywnej energii, coś, co możemy zrobić wszyscy dla tych, co nie mogą się sami bronić, w tym y, przypadku S M A, y, dla rodzin, dla dzieci. Tyle, co możemy zrobić. No, wielkie serca, nie? Biorąc pod uwagę mój wiek, no, to taki był spontan, ale nie, nieważne od wieku, trzeba mieć tą charyzmę, tą du-, ducha walki, charakter i nieważne kto lepszy, kto gorszy, ale walczymy w szczytnym celu wszyscy razem, tak? Dwa razy go widziałem w życiu na oczy, ale sympatyczny człowiek, na pewno będzie miło, bo będzie miło, przyjemnie, na pewno sobie głównie urwiemy na ringu. No, czasami siądzie, czasami nie siądzie.
Jest to po prostu szczytny cel, jest to gala charytatywna i chciałem po prostu wziąć udział, a przygotowania idą bardzo dobrze, jak zawsze. No będą grzmoty, <laughs> to można powiedzieć. Dobra zabawa i jest to szczytny cel, więc warto wspierać i przyjeżdżać i oglądać.
Lubię ten sport, boks zawsze mi był bliski, aczkolwiek nigdy nie mogłem w nim za bardzo występować. W ogóle nie zareagowali, ich to po prostu nie dziwi, tu nie ma, nie ma jakiegoś takiego wow, czemu czy coś. Ciężko mi powiedzieć, no zobaczymy, co, co przeciwnik będzie wymagał, tak? Młody, ambitny, <laughs> sprawny, szybki. <laughs> Pominimy to. Jest dużo ludzi, którzy mało w tym uczestniczą, więc będzie naprawdę takie coś wspólnego może z freak fightami. Dużo zawodowców, pokażą naprawdę świetny boks. No i będzie, będzie naprawdę fajna zabawa.
Raczej, raczej siła, zobaczymy, no sprawdzimy, no nie. No bardzo dobry zawodnik, walczy też zawodowo. Żeby zobaczyć mocne pojedynki, wesprzeć fundację S M A. Do zobaczenia.
Na pewno jakaś adrenalina. Mam nadzieję, że wypadnę dobrze. Zazwyczaj staram się pięć razy w tygodniu, chociaż no nie zawsze to wychodzi, ale jak to kobieta, no od jutra, od jutra zacznę biegać. <laughs>
Ja w ogóle nie wiem, po co tu jestem. Ja nie wiem, przyszedłem coś potrenować, ale po co tu ja tu jestem, to nie wiem. No jest gala, jest gala, będziemy wspierać, będziemy pomagać chorym. Czemu wchodzę? Trener postawił mnie przed faktem dokonanym, że ma wejść, ma wejść, zawalczyć i tyle, mam zrobić swoje. Damy fajną walkę, każdy chce wspierać, pomagać, my możemy zrobić to w ten sposób, wejść, dać show, a ludzie nie kupią bilety, niech przyjdą nas oglądać.
I przy okazji mogą tak nas, mogą wesprzeć tą charytatywną galę. Ciężko powiedzieć, no jakieś tam ciężkie ręce podobno mam, ale się okaże, co wyjdzie. Ale ja będę przygotowany, trenuję ciężko. Myślę, że, myślę, że damy dobry pojedynek, dobre show.
Będą bardzo dobre walki, będą występy artystyczne, licytacje, na pewno będą fajne emocje. No ja się bardzo cieszę z tego, że mogę pomóc, pokazać się. Wpadajcie do Lisiej Góry i warto pomagać.
Pierwsza walka za mną. W sumie fajnie było. Chciałbym się jeszcze raz sprawdzić. Sprawdzić swoje mocne i słabe strony, dać tak samo show, tak jak chłopaki. Myślę, że będzie fajnie, fajne emocje. Będę się mierzył z panem Grzegorzem Tulickim. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak walczy. Jest trochę lżejszy ode mnie, niższy. Postaram się to wykorzystać w miarę możliwości. Myślę, że będzie dobrze. No, ze względu na to, że jest to gala charytatywna, to na pewno uda się pomóc. Zbieramy na szczytny cel, licytacje bardzo to wspomogą. Rodzice na przykład mogliby by mnie pooglądać, powspierać, tak samo rodzina cała. Zainteresowanie duże. Mam nadzieję, że uda się sprzedać wszystkie bilety, jak najbardziej pomóc i będzie super.
No, jestem mistrzem Małopolski, więc dobrze. Chcę się sprawdzić. A, Malwina Duras.
Znowu.
No. No, będzie wyrównana. Zapraszam serdecznie. No, będzie fajnie.
No myślę, że bardzo dobry, ponieważ można pomóc tutaj chorym osobom i, i sprawdzić się sportowo. Bo to jest inna dyscyplina i, no i chcę się sprawdzić sportowo i pomóc przy tym. Kickboxing oraz M M A na co dzień. Ponieważ będą bardzo mocno, mocne walki sportowe i elementy show, tak.
Tak, cieszę się. No, rodzina, przyjaciele, bliscy ucieszyli się w sumie. No, jest to gala charytatywna, są osoby sławne i my tam walczymy.
Bardzo dobrze. Na razie nie ma stresu. Przed galą na pewno troszkę będzie, ale to luzik. Zostań Hero Boxing Fighter.
Jeszcze raz przypominam, dwudziestego siódmego kwietnia Hero Boxing Fighters, Lisia Góra, charytatywny event bokserski połączony z show. Naprawdę będzie się działo. Piszcie w sprawie biletów, ogarniemy je, chociaż już naprawdę zostało ich niewiele. Zawodnicy prężnie sprzedają, więc będzie nas na pewno pełna sala, jeśli chodzi o dwudziestego siódmego kwietnia. Hero Boxing Fighters, Lisia Góra. Czekajcie, bo będzie jeszcze sporo niespodzianek. Do zobaczenia.